Cześć! Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem gradientu, dywergencji i rotacji. Postanawiam się tak pokrótce przybliżyć, jak to y, się oblicza. Więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli od gradientu. A więc czym jest gradient? Mm, gradient to gradient obliczamy dla pól wektorowych i weźmy sobie na przykład funkcję f od x, y, z. To gradientem takiej funkcji jest pole wektorowe w postaci gradient f równa się, możemy go również tak oznaczyć, i jest to pochodna po x od naszej funkcji, pochodna cząstkowa po y oraz pochodna cząstkowa po z. I teraz weźmy, zróbmy przykład. Czyli pierwszym przykładem to weźmy funkcję f od xy równa się x kwadrat razy sinus y. I teraz y, zacznijmy najpierw od policzenia wszystkich pochodnych cząstkowych. A więc pochodna po x to będzie dwa x razy sinus y. Pochodna po y to będzie x kwadrat razy cosinus y. Więc gradient naszej funkcji, gradient f równa się po prostu dwa x sinus y, x kwadrat cosinus y.
To był pierwszy przykład, w którym mieliśmy tylko dwie zmienne x i y. A teraz zróbmy drugi przykład, gdzie dana jest funkcja f od x, y, z to się równa x kwadrat y minus xy kwadrat plus xyz. Więc tu mamy trzy zmienne, także liczymy trzy pochodne cząstkowe. Pierwsza po x wynosi dwa x y minus y kwadrat minus yz. Druga po y wynosi x kwadrat minus dwa x y plus xz i ostatnia po z to jest po prostu xy. A więc gradient naszej funkcji wygląda dwa x y minus y kwadrat minus yz, x kwadrat minus dwa x y plus xz oraz xy. A teraz, gdybyśmy mieli podany punkt, załóżmy punkt jeden, jeden, zero, to po podstawieniu za x jeden, za y jeden, za z zero, nasz gradient f w punkcie wyglądałby po obliczeniu jeden, minus dwa i jeden. Teraz zajmiemy się drugą rzeczą, czyli dywergencją. Więc dywergencja. W dywergencji otrzymujemy pole skalarne. Jeśli policzymy wartość dywergencji w punkcie, wtedy otrzymujemy liczbę. Więc weźmy wektor W, który równa się P od x, y, z, Q, x, y, z i R, X, Y, Z oraz operator nabla, który jest w postaci pochodnej po x, pochodnej po y i pochodnej po z. W takim wypadku dywergencja naszego wektora liczymy mnożąc skalarnie operator nabla z wektorem i otrzymujemy pochodną z P po x od naszej funkcji, dodać pochodną z Q po y, również od naszej funkcji, dodać pochodną z R po z z funkcji. No to w takim razie zróbmy przykład. Nasz, nasz wektor W jest dany w takiej postaci. X, Y, Z, x kwadrat plus y kwadrat oraz y kwadrat plus z kwadrat. Żeby było nam łatwiej, od razu sobie wprowadzimy nasze oznaczenia, czyli pierwsza funkcja jest jako P, druga jako Q i trzecia jako R. No to w takim razie liczymy. Dywergencja naszego wektora jest dana tak. Najpierw liczymy pochodną z P po x, więc u nas to będzie po prostu Y Z. Dodajemy pochodną z Q po Y. Jest to po prostu dwa y. Dodać pochodną z R po Z, czyli po prostu dwa z. I teraz, gdybyśmy również chcieli obliczyć ją w punkcie P, tym razem o współrzędnych jeden, minus jeden i trzy, to nasza dywergencja w punkcie przedstawiałaby się po obliczeniu następująco. Otrzymalibyśmy minus trzy, minus dwa plus sześć, czyli otrzymamy, tak jak wspomniałam, liczbę w obliczeniu jeden.
Teraz ostatnia rzecz, czyli rotacja. Najlepiej pokazać, jak ją liczyć od razu na przykładzie. Więc niech wektor W mamy na razie w postaci dany P od x, y, z, Q od x, y, z oraz R, x, y, z. To rotację w takim wypadku będziemy obliczyć tak. Rotacja naszego wektora to mnożymy również operator Nabla, tym razem wektorowo z naszym wektorem W i otrzymujemy, zapisujemy to w postaci wyznacznika. U góry dajemy wersory osi I J K. Następnie od operatora Nabla pochodna po x, pochodna cząstkowa po y i pochodna cząstkowa po z oraz nasze P, Q i R. Teraz obliczamy. Wykreślamy po kolei wierszy, pierwszy wiersz i pierwszą kolumnę. Wtedy zostaje nam tylko taki wyznacznik dwa na dwa i go obliczamy, więc otrzymujemy. Po wykreśleniu na początku otrzymujemy pochodną z R po Y, odjąć pochodną z Q po Z. Dla, z rozwinięcia Laplace'a wynika, że mm, drugą współrzędną musimy zapisać ze zmienionym znakiem. Więc my zapiszemy to zmieniając kolejność. Także wykreślilibyśmy to i normalnie liczylibyśmy um, to, odjąć to, ale my to zapiszemy w drugiej kolejności, więc mamy pochodną z P po Z, odjąć pochodną z R po X.
I ostatnio, czyli wykreślamy trze-, trzecie, trzeci raz, to otrzymujemy pochodną z Q po x odjąć pochodną z P po Y. Dobrze, więc weźmy przykład, w którym nasz wektor W jest dany w postaci x kwadrat plus xy plus dwa z, xyz oraz x plus z. Tak jak poprzednio, wprowadźmy sobie nasze oznaczenia, czyli P, Q i R. Będzie nam łatwiej. Więc w naszym wypadku rotacja wektora W przedstawia się następująco. Najpierw pochodna z R po Y. W naszym wypadku jest to zero z R po Y. I od tego odejmujemy pochodną z Q po Z, czyli po prostu x, y. Następnie mamy pochodną z R po Z, z pochodną z P po Z i jest to po prostu dwa. Odjąć pochodną z R po x, czyli po prostu jeden. Następnie mamy pochodną z Q po x, czyli jest to po prostu Y Z, odjąć pochodną z P po Y, a więc jest to po prostu x. No i po uproszczeniu otrzymujemy minus xy, jeden, Y Z minus x. A obliczając rotację w punkcie, tym razem o współrzędnych minus jeden, dwa i zero, otrzymamy, że rotacja w naszym punkcie wynosi dwa, jeden i jeden. Dziękuję za uwagę.